Sponsorem dzisiejszego odcinka jest iParts kropka p l, części samochodowe numer jeden. dziesięć najszybszych samochodów świata. Oczywiście zaznaczam na wstępie, że dane różnią się w zależności od źródła. Moja lista opiera się na materiałach zaprezentowanych przez moto R P kropka p l. McLaren F jeden. McLaren to brytyjski producent supersamochodów i samochodów sportowych z siedzibą w Woking, działający od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. McLaren F jeden jest supersamochodem produkowanym w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy do dziewięćdziesiąt osiem. Do jego napędu użyto silnika V dwanaście. Spośród stu powstałych egzemplarzy sześćdziesiąt cztery były w wersji ulicznej. Charakterystycznym elementem McLarena F jeden były otwierane do góry drzwi, obracane nietypowo wokół dwóch punktów. McLaren F jeden był nie tylko najszybszym i najbardziej ekskluzywnym wozem, jaki można było wcześniej kupić, był również najdroższym. Cena podstawowego egzemplarza wynosiła milion dolarów, zaś za wersję drogową G T R trzeba było zapłacić półtora miliona dolarów. Rekord, jaki osiągnął legendarny pojazd, wyniósł trzysta osiemdziesiąt osiem kilometrów na godzinę. Koenigsegg C C R. Supersamochód zaprojektowany i wyprodukowany w Szwecji. Premierowy pokaz odbył się w dwa tysiące czwartym roku podczas genewskich targów motoryzacyjnych. Produkowano go w latach dwa tysiące cztery do dwa tysiące dziewięć i rekordowa prędkość szwedzkiego pojazdu z silnikiem V osiem wcale nie przewyższa znacznie wcześniej wspomnianego McLarena F jeden. Koenigsegg C C R pojechał trzysta osiemdziesiąt dziewięć kilometrów na godzinę. Saleen S siedem Twin Turbo, amerykański sportowy supersamochód stworzony przez kalifornijską firmę. Samochód był pierwszą oryginalną konstrukcją tej marki, gdyż ta wcześniej zajmowała się tuningiem Fordów Mustangów. Wraz z pojawieniem się wersji drogowej na rynek wszedł wyścigowy S siedem R, który w krótkim czasie podjął walkę na torach U S A i Europy. Samochód produkowano seryjnie do dwa tysiące ósmego roku, potem był dostępny już tylko na zamówienie. Maksymalna prędkość osiągnięta przez Twin Turbo to trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć kilometrów na godzinę. Bugatti Veyron E B szesnaście cztery. Supersamochód klasy wyższej produkowany przez francuską markę Bugatti w latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące piętnastego. Pojazd nazwany został Veyron na cześć kierowcy wyścigowego Pierre'a Veyrona, który ścigał się dla firmy Bugatti i wygrał dwudziestoczterogodzinny wyścig Le Mans w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Warto zaznaczyć, że wersja Supersport modelu Veyron jest jednym z najszybszych dopuszczonych do ruchu ulicznego samochodów osobowych na świecie. Jednakże w tym przypadku to podstawowa wersja pojazdu osiągnęła prędkość czterystu ośmiu kilometrów na godzinę i z tym wynikiem Veyron trafia na naszą listę.
S S C Ultimate Aero. Supersamochód produkowany przez amerykańską firmę Shelby Supercars. Został zaprojektowany jako bezpośredni rywal dla Bugatti Veyrona. Miał osiągnąć prędkość ponad czterystu siedmiu kilometrów na godzinę. Prędkość auta została zmierzona trzynastego września dwa tysiące siódmego roku w West Richland w stanie Waszyngton w U S A. Amerykański superwóz pojechał czterysta dwanaście kilometrów na godzinę. Bugatti Chiron. Supersamochód klasy wyższej produkowany przez francuską markę Bugatti od dwa tysiące szesnastego roku. Pretendent do miana najszybszego samochodu świata, jedno z najdroższych i najbardziej luksusowych aut sportowych na świecie, następca Bugatti Veyrona. Chiron został zaprezentowany podczas Międzynarodowego Salonu Samochodowego w Genewie w dwa tysiące szesnastym roku. Samochód został nazwany na cześć Louisa Chirona, jednego z kierowców Bugatti podczas dwudziestoczterogodzinnego wyścigu Le Mans. Cena najnowszego supersamochodu Bugatti to koszt rzędu blisko trzech milionów euro. Chociaż firma podaje prędkość maksymalną Chirona czterysta sześćdziesiąt trzy kilometry na godzinę, to oficjalnie osiągnął czterysta dwadzieścia kilometrów na godzinę. Hennessey Venom G T Spider, supersamochód skonstruowany i zaprezentowany w dwa tysiące dziesiątym roku przez amerykańską markę Hennessey. Podwozie powstało w Wielkiej Brytanii, zaś nadwozie w U S A. Typ nadwozia to dwudrzwiowe coupé. Bak paliwa ma pojemność siedemdziesiąt litrów. Do napędu użyto jednostki V osiem. Finalnie oficjalna prędkość uzyskana przez ten samochód to czterysta dwadzieścia siedem kilometrów na godzinę. Bugatti Veyron Supersport. Wcześniej wspomniałem o rekordzie wersji podstawowej Bugatti Veyrona, teraz Supersport. Otóż ta wersja modelu jest jednym z najszybszych dopuszczonych do ruchu ulicznego samochodów osobowych na świecie. Zmierzona prędkość maksymalna wynosi czterysta trzydzieści jeden kilometrów na godzinę. Rekord został pobity, wynik uzyskany przez Bugatti został jednak unieważniony. dziewiątego kwietnia dwa tysiące trzynastego roku z powodu zdjęcia ogranicznika prędkości w konkursowym egzemplarzu. W późniejszym czasie rekord został przywrócony. Uznano, że ogranicznik prędkości nie ingeruje w główne założenia konstrukcyjne samochodu oraz jego silnik. Tak więc Bugatti Veyron Supersport oficjalnie pojechał czterysta trzydzieści jeden kilometrów na godzinę. Hennessey Venom G T. Ponownie na liście, tym razem wersja G T, a nie G T Spider. W dwa tysiące czternastym roku pojazd ten stał się najszybszym samochodem świata, a to za sprawą Briana Smitha, który w Kennedy Space Center na pasie do lądowania wahadłowców pojechał z prędkością czterystu trzydziestu pięciu kilometrów na godzinę. Mimo takiej prędkości Hennessey Venom G T Nie został uznany za najszybszy samochód produkcyjny przez Księgę Rekordów Guinnessa. Amerykańskie auto nie spełniło szeregu warunków. Przede wszystkim NASA udostępniła swój pas jedynie na krótki czas, pozwalający na jedną próbę, a rekordowy wynik uznawany jest na podstawie średniej dwóch przejazdów w przeciwnych kierunkach. Zasady Księgi Rekordów Guinnessa wymagają, aby samochód powstał w przynajmniej trzydziestu egzemplarzach, a Venom G T zaplanowany jest na dwadzieścia dziewięć sztuk, z czego sprzedano zaledwie jedenaście. Tak czy inaczej osiągnął prędkość czterystu trzydziestu pięciu kilometrów na godzinę. Koenigsegg Agera R S. Super samochód zaprojektowany przez szwedzką firmę. Jego motor V osiem potrafi osiągnąć dziewięćset dziesięć koni mechanicznych mocy. czwartego listopada dwa tysiące siedemnastego roku padł aktualny rekord świata prędkości czterysta pięćdziesiąt siedem kilometrów na godzinę. Owe auto to obecnie najszybszy samochód na świecie. Prędkość jest średnią z dwóch przejazdów na zamkniętej autostradzie w stanie Nevada. Podczas przejazdów osiągnął maksymalnie czterysta pięćdziesiąt siedem kilometrów na godzinę, o czym przed chwilą wspomniałem. Na koniec przypominam, że sponsorem dzisiejszego odcinka jest iParts kropka p l, części samochodowe numer jeden. Link do strony znajduje się w opisie. Znajdziecie tutaj części samochodowe do swojego auta, ponad dwa miliony części w jednym miejscu. Jeżeli masz wątpliwości, czy dana część będzie pasowała do Twojego auta, to możesz zadzwonić na infolinię i specjaliści dobiorą części do konkretnego samochodu.